Wszyscy ready?
Nie.
Widzimy się.
W autobusie.
Nie martw się, młody, następnym razem pojedziesz, kuźwa, pięćset kilometrów. Dupa ci pęknie na... Tam, gdzie misiu ma metkę, tam będziesz miał taki krater.
To dopiero.
Dobra. To na razie, Marcin! Dobra. Tu kolega... A nie, to jest kolega Krzysiu z Niemiec. Ale jest jeszcze między nami Michał, który jedzie dalej do Chorwacji. A dzisiaj sobie zahaczy o Mangart, którego nie zrobił z nami, więc jeszcze tutaj nie, nie leci na miejsce docelowe. Mam mniejszą grupę, tutaj z młodego, młodego pocieszałem, dlatego że młody jeździ M T sto dwadzieścia pięć, przyjechał z rodzicami. E, wszyscy zrobili prawo jazdy w tym, w tym, w tym roku. E, radzili sobie no, no perfekcyjnie, szczególnie Ewa na tym wulkanie fajnie sobie radziła. No chłopak też, <laughs> mąż też. Ale chodzi o to, że no jednak czterysta ponad kilometrów, które mamy dzisiaj do zrobienia, plus perspektywa jazdy autostradą sześćdziesiąt kilometrów na miejsce docelowe pod Monach- za Monachium. No jednak bezpieczeństwo wygrało i yy, no i Ewa stwierdziła, że ona nie da rady tyle kilometrów, bo tak dwieście to było dla niej optymalnie. Wiadomo, to jest początek kariery, e, więc wiadomo, na początku te kilometry to zupełnie inaczej wchodzą. Natomiast młody by zrobił oczywiście bezproblemowo, ale jednak bezpieczeństwo wygrało, no bo umówmy się, że autostrada, obwodnica Monachium w godzinach szczytu, w granicach godziny szesnastej, siedemnastej, to jest potok tirów, samochodów na czterech pasach, e, olbrzymi ruch, no i taka sto dwudziestka piątka, no powiem szczerze, że ja sam osobiście bym się bał tam jechać takim moto-, mniejszym motocyklem, a co dopiero chłopak, który dopiero zaczyna, więc rodzice się boją, żeby go z nami puścić i stwierdzili, że już wracają stąd, y, autobusem, dlatego taka mała zmiana. E, dodatkowo mam trzy, trzech uczestników mniej, ponieważ troje z nich, no w zasadzie dwóch, bo jeden jeszcze z nami jedzie. E, ten kolega Krzysiu z Niemiec, on się odłącza w Zell am See. No i był jeszcze Marek na C B tysiąc R, który ze Śląska przyjechał do nas, to już też dzisiaj pojechał. Już z nami nie wraca. I co jeszcze? Michał, Marek i Krzysiu. A, no i Michał pojechał do Chorwacji.
Właśnie przekroczyliśmy granicę. Ponownie strażnik wyszedł z uśmiechem, pokazał kciuk w górę i w zasadzie na tym się skończyła kontrola. Po prostu zwolniłem, otworzyłem szybę i on nic nie pytał, tylko kazał jechać dalej. Także jedziemy dalej. Dobra, przerwa na kawę. Przejechaliśmy sto dwadzieścia kilometrów i teraz <laughs> posłuchamy tych, na, tych narzekań. Jak tu kogo bardziej dupa boli. <laughs> Kawka.
Kurwa, powiem ci, że gdybyś się nie zatrzymał, to się chciałem wyprzedzać, kurwa, na kawkę.
No sto dwadzieścia kilometrów przejechałeś tej turystycznym motocyklem.
sto dwadzieścia parę. Ale nie, wiesz co, dzisiaj mnie tak jakby...
Petit, my możemy narzekać, nie? Że nas może dupa boleć na nakedach, ale na takim wygodnym turystyku, nie?
Mnie nic nie boli.
A widzisz, nawet, no widziałeś?
A wiesz, jaki on jest perfidny?
Tylko wiesz co?
No.
Jadę za nim, nie? Całą drogę, wiesz, motocykliści naprzeciwka, lewa. Kurwa nic.
Ani razu.
Koleś jechał na rokecie trójce.
<laughs> To jest ten, co...
Nie kiwam, wiesz.
Ty, Petit, to jest jeden z tych, co jak ja macham ręką i on nie odmachuje, to ja robię tak.
Nie, kiwam.
I po kawie. Przed nami cel, Grossglockner. I znowu trzeba wydać te bejmy na ten wjazd. Po raz kolejny. Po raz kolejny dałem ciała i nie wziąłem biletu z poprzedniego wjazdu i miałbym za jedenaście, czy tam za trzynaście, a nie za dwadzieścia sześć. I do, dotarliśmy do punktu poboru opłat. Yy, zaraz będziemy tutaj mieli brameczki. No niestety cena miażdży dwadzieścia sześć pięćdziesiąt. No ale co zrobić? Oczywiście zapomniałem tego biletu, wspominałem z poprzedniego wjazdu, teraz miałbym taniej. No ale co zrobić? Już teraz nie ma co się kopać z koniem. Dobra, ubrałem się cieplej, bo na górze może być chłodno.
E, ten, ta, ta droga teraz mi się tak skojarzyło. Ten wjazd na Grossglockner to jest taki trochę jak bym porównał do toru Nürburgring, który, który, na który wjeżdżają wszyscy w zasadzie. No i tutaj też i ciężarówkę można spotkać, i kampera można spotkać, i, i dźwig jak widać, bo przecież tu wjechał, i jakieś zabytkowe auta, no dokładnie to samo. No i wjazd na Grossglockner, widzicie jak wygląda? Autokar sobie jedzie na, gó- na górę, tam widać. Cała przyjemność z jazdy. Co za lipa. No jedź, jedź gościu, jedź, jedź. Nie jesteście razem, że nie jedziesz? Dobra, bo widzę, że kuźwa.
Dobra. Uwolnieni. Teraz tak mogę śmiało powiedzieć, po tylu razach, czternaście stopni, po tylu wizytach na Grossglockner, że to nie jest warte tylu pieniędzy, żeby tu tak często wjeżdżać. Oczywiście fajnie jest i to bardzo mi się podoba, ale znam lepsze drogi, które, na których jest dużo mniejszy ruch i wcale nie gorsze widoki. Chociaż nie powiem, dzisiaj ta widoczność powoduje, że jest sztosik. Co? Tam będziemy wjeżdżać. No tam poczekamy na resztę i pojedziemy.
Co? Poczekaj, trident.
Tam jest za... Czekaj, za chmurami niestety jest Grossglockner, nie widać go.
Śmiem twierdzić, że jest to pierwszy trident na Grossglockner.
<laughs> Myślisz?
Który spada.
Który <laughs> no. Petit mordo! <laughs> Ty, no ale ja nie nacisnąłem! <laughs>
Ale widoczek jest fajny.
Za dużo.
Idziemy na górę?
Co?
Tak.
Też będę do sklepu?
Tutaj magnesiki sobie łyknijcie. Uważajcie, uwaga, uwaga! Robią zdjęcia.
A, kurczę.
Mówisz magnesik koło szufla żony?
O. Take a photo? Group, no? <laughs>
Panie Piotrze, to gdzie żeśmy my się, żeśmy się znaleźli?
To jest taki kopiec Kościuszki po stronie niemieckiej, czyli, czyli biker point tak zwany.
Troszkę większy. Bike.
Tam widać, e, gdyby nie było tej chmury, to za tymi dwoma dynksami jest Grossglockner, najwyższy szczyt. Natomiast zasłania nam chmura i Piotrek. <laughs>
No, tylko mieliśmy wjechać na Grossglockner, ja nie wiem.
No to oddaj, oddaj pieniądze, oddaj pieniądze.
No jechali za nim kumple, także no nic mu się nie stało, nie wiem, czy było widać, bo wstał i to się nie, nie pomoglibyśmy mu, zresztą musiałbym tu zawracać, to zanim zawrócę, to tam ci jego ziomale mu tam pomogą. Ale już widziałem, że no, położył motocykl i przytarł jeszcze pod nóżkiem, także no, to nie było zbyt mądre. Będzie widać na filmie, to sobie jeszcze przejrzę, ale no błąd, błąd motocyklisty, no za bardzo chciał położyć ten motocykl, a ten asfalt, zimna opona, no nie jest taki super przyczepny, jakby się wydawało, jak w Alpach, tylko on jest taki kurde śliski. Tradycyjne nasze miejsce, gdzie jemy Wiener Schnitzel. Lampenhausl. Koniec. Ciao!